I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Państwa, witam Cię, Darku. Przed nami fantastyczny mecz.
Sędzią dzisiejszego spotkania jest Franciszek Suchopcek. Rozpoczęli. Zaczęli gracze Toronto. Miejmy nadzieję, że będzie to interesujący mecz. Frings. Stracona okazja do zdobycia gola. A teraz Frings. De Guzman. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Gomi. Ryzykownie, ale udanie. Sędzia gwizdże, mamy zagranie ręką. Dobrze próbował, ale stracił. No i Frings. Na co dzień arena rozgrywek zespołu Olympique Lyon, Stade Gerland, powstał ponad osiemdziesiąt siedem lat temu. Ostatecznie do użytku został oddany w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Ale warto przypomnieć, że na jego budowę miały wpływ także wydarzenia związane z pierwszą wojną światową.
Rozpoczną grę od rzutu z autu. De Guzman. Torsten Frings. Piłka wciąż w grze. Ładne zagranie. Jest przy piłce i może dośrodkowywać.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Ale strata w takim momencie. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. No i Frings. Celnie do partnera. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No wsparli teraz bramkarza. Kolstrom. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. To było bardzo niebezpieczne zagranie, szczególnie w polu karnym. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. A udało mu się odebrać piłkę. Torsten Frings teraz. De Guzman. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Tie. Ach, kapitalne podanie. No, brawo, świetne zagranie. Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Kovermans. Mensah. Tie. Gomi. Ładne dogranie. Znakomita sytuacja. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki. Chybił, ale to efekt dobrze grającej obrony.
Lopez. Gurków. Tie. Piłka chodzi jak po sznurku. No, może teraz. Kapitalnie w pole karne. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Koniec pierwszej części meczu. Mamy przerwę. Ej, jakim nic się nie chce.
A nawet gdy ktoś ich podłechce, to nadal im się nie zechce.
Stade Gerland, a przed nami druga połowa. Gurków. Tie. Revelier. Gurków.
To jego kolejny gol zdobyty strzałem z dystansu.
Nabrał rywali jak zawsze. Wszyscy wiedzą, jak strzela, a mimo to tak często wpada piłka do siatki.
No to była niesamowita bomba z daleka, nie do obrony.
Był, wydawało się, za daleko od bramki, ale zaryzykował i w efekcie mamy gola.
Frings. Nieudane prostopadłe podanie i piłka przechwycona. Lopez. No on słynie z tego, że wykorzystuje narażające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w tym spotkaniu.
Świetnie znalazł się w tej sytuacji. Bramkarz po raz drugi nie dał się zaskoczyć.
I głową skierował piłkę do partnera. Pięknie podał. Rzucił w pole karne. Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze. Gourcuff. Tie. Podanie. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? A teraz Frings. Przejmują gracze Olympique. Torsten Frings teraz. Rzeczywiście dobre podanie. Akcja zatrzymana. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze. Ależ podanie, jest okazja. Dobre, dalekie wybicie. Mają teraz dogodną sytuację odrzutu z autu pod polem karnym rywala. Piękne podanie. Podanie w pole karne. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Ryzykowna, ale udana interwencja. Frings, bramka, gol dla Toronto, ależ radość. No proszę, mamy powtórkę. Kto by się spodziewał, że wyrównają?
Tak, zbyt wcześnie myśleli, że mają zwycięstwo w kieszeni. Tymczasem tracą bramkę, ależ rozwija się nam ten mecz.
Gourcuff. Próbują rozegrać po skrzydle. Ładnie dograł. O to chodziło! Piękne uderzenie z woleja. Piłka w bramce. Jednobramkowa przewaga.
Popatrzmy na powtórkę.
Zdobyli szybko bramkę, odpowiadając na trafienie rywali. Idealnie przymierzył w dolny róg bramki.
Torsten Frings. Podanie po skrzydle. No i Frings. Sissoko. Gurków. Nie mają już nic do stracenia i wygląda na to, że mogą narazić się na kontrę. Ruszą zdecydowanie do ataku.
Bardzo słusznie, nie ma naprawdę na co czekać, trzeba działać.
Lyon wznowi grę od rzutu wolnego. I skończyło się na upomnieniu słownym od sędziego.
Ten sędzia jest cierpliwy, ale w końcu chyba sięgnie po kartkę.
Zmiany w obu drużynach. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował znakomity wolej. Wspaniale przechwycił. Torsten Frings. Piłka wyszła na aut. Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę. Świetnie zagrał. Czy to wykorzysta? Piękna akcja, zobaczmy. To może być decydująca akcja w tym meczu, spójrzmy. Kapitalne zagranie. Mamy centrę. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Udane podanie. Podaje z powrotem. Dobra piłka teraz. No, był na miejscu. Świetna interwencja. Mecz zakończony. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, można powiedzieć, że ulegli, ale skóry tanio nie sprzedali.
To była prawdziwa piłkarska uczta z deserem, wspaniałymi bramkami, taką walką, którą będziemy pamiętali, zmieniającymi się akcjami. Aż szkoda, że się skończyło. Do usłyszenia, mówi Dariusz Szpakowski.